Przez całą historię świata, od początku, przez całą historię ludzkości, przewija się gdzieś ogród. Wszystko zaczęło się w ogrodzie, który nazywaliśmy Edenem, gdzie na początku było cudownie, a miało być jeszcze piękniej, a skończyło się tragicznie. I potem, kiedy Ojciec zesłał swojego Syna, to też ogród był tam bardzo ważny. To w ogrodzie zaczęła się jego męka, w ogrodzie oliwnym, a potem pochowano go w grobie, który był w ogrodzie. Chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić na wielkopostne rekolekcje internetowe, na przejście z jednego ogrodu do drugiego. Żebyśmy wszyscy, którzy jesteśmy wygnani z ogrodu Eden, wyruszyli w drogę z ogrodu oliwnego do ogrodu, w którym Chrystus został pogrzebany. Przez te najbliższe czterdzieści dni, przez cały Wielki Post, zapraszam Was na rekolekcję Oto Człowiek.